Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dewo i dzisiaj zapraszam was na omówienie devbloga numer dziewięćdziesiąt osiem. Zaczniemy sobie od a, tego, że zmieniono odrobinkę wygląd menu głównego, tylko tutaj a, na górze pozmieniały się te ikonki, wcześniej tutaj był po prostu tekst, tak jak w przypadku tutaj Play Game. Teraz mamy a, różne ikonki, które po prostu odpowiadają tym tekstom, które zostały stąd usunięte. Zmieniono również odrobinkę ekran ładowania na serwer. Możemy teraz po prostu anulować dołączanie do, do serwera oraz dodano kolejkowanie, czyli po prostu jeśli serwer jest pełny, to tworzy się kolejka, a nie, a nie musimy klikać cały czas i liczyć na, na farta, że jednak uda nam się wejść. To właściwie tyle z takich zmian w, w menu głównym. Przejdźmy sobie teraz do gry. Ok, ludziska, mam już przygotowane tutaj nowe rzeczy, także zaczniemy sobie może od nowej animacji młotka. O, proszę bardzo. Bardzo fajna moim zdaniem. Zaraz, a, o. O, taki smaczek nam dodali fajny. Proszę bardzo. Piękny, piękny update, świetna rzecz, na pewno usprawni grę. Dobra, lecimy dalej. Dodano jeszcze nowe dźwięki mm, rzucania włócznią. Proszę bardzo. Jeszcze raz. A, no, wyciąganie włóczni jest inne. O, proszę bardzo, tak to wygląda. I nowe dźwięki sadzenia nasion również dostaliśmy. Mm, posadzę tylko przy, przy innych. O, tutaj. O, i tyle. <laughs> No dobra, ludziska, teraz tak na poważnie to dodano jednak jedną bardzo fajną rzecz, która mi się bardzo podoba, e, mianowicie przeciąganie przedmiotów prawym przyciskiem myszy z skrzynki, to już na pewno znaliście. Teraz można robić to w drugą stronę, również prawym przyciskiem myszki. A co jeszcze? Jeśli nie macie otwartej żadnej skrzynki, to po prostu w ekwipunku klikając sobie prawym zdejmujecie rzeczy. Aha, prawym nie zakładacie, ok. Po prostu tak jest. A jeśli chodzi o ciuchy, zaraz się ubierzemy i zobaczymy, czy to działa w obie strony. Można zdjąć, ale nie można założyć. Oczywiście prawym przyciskiem myszki, tak? Możecie sobie zdejmować ciuchy. Dobra, to właściwie tyle w tym update'cie. Nie jest on jakiś powalający i, i wielki. A jest to jednak kilka bardzo fajnych usprawnień, które na pewno poprawią tutaj rozgrywkę. Zwłaszcza to przenoszenie itemów w jedną i w drugą stronę. To jest naprawdę bardzo dobre, bo nie trzeba się tak zrzucać i machać tą myszką i się męczyć. No te dźwięki, które pozmieniali, no i ta świetna animacja młotka, jest genialna.
Jej. Dobra ludziska, no to tak naprawdę tyle. Ten update jest bardzo mały, niedużo zmienił, aczkolwiek adminów to mogło zmotywować do zwipe'owania twojego serwera. Także wbij sobie na serwer i sprawdź, czy faktycznie twój serwer nie jest przypadkiem zwipe'owany i może zacznij sobie grę od nowa. Może pójdzie ci lepiej, albo, albo po prostu sobie zacznij grać i, i tyle. Dobra ludziska, ja już zmykam, to tak naprawdę tyle. Ten update'ik jest bardzo mały, ale dodał naprawdę fajną rzecz i tak naprawdę no tyle. <laughs> Widzimy się na streamach i innych filmach. Zostaw subka, zostaw lajka, jeśli ci się podobało. I tyle. Na razie.